Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzień dobry i szczęść Boże na piękny poniedziałek, ósmego grudnia. Moi drodzy, dostajemy dzisiaj Ewangelię mówiącą o przełomowym wydarzeniu w historii świata, o przyjściu Jezusa Chrystusa na ziemię. Fragment ten nie opisuje jednak historii z Betlejem, opisuje coś innego. Już zaraz powiem co. Mamy to wszystko zapisane w Łukaszu w pierwszym rozdziale, na samym początku, wersety od dwudziestego szóstego do trzydziestego ósmego. I w tym fragmencie dzisiejszym jest opisany moment, kiedy Archanioł Gabriel przychodzi do Maryi, do młodej kobiety z Nazaretu, która miała czternaście, szesnaście lat, i zwiastuje jej radość wielką. Otóż została wybrana na Matkę Boga Najwyższego, na to, by narodzić, zrodzić Mesjasza, Syna Bożego, który stąpi z nieba do jej łona. Maryja się pyta, ale jak to się stanie? Jak to się stanie? Nie znam męża, czyli nie współżyłam z mężem. Anioł mówi spokojnie. Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego ocieni cię. Moi drodzy, ten moment w historii ludzkości jest przełomowy. Zstąpienie Ducha Świętego i poczęcie życia nowego pod sercem Jezusa. To jest opisane w dzisiejszej Ewangelii. Cudowne poczęcie. Bez udziału mężczyzny, oczywiście. Syn Boży, odwieczny Logos, Jezus Chrystus, staje się dziś człowiekiem w tej Ewangelii. I to nie chodzi o to, że On już się narodził w Betlejem, prawda? To jest coś, co było dziewięć miesięcy wcześniej. Tutaj Syn Boży staje się człowiekiem. Tu następuje wcielenie. Tu następuje ten przełom, że Bóg przy, przywdziewa ludzkie ciało. To w momencie poczęcia dzieje się ten cud i ten przełom. Boże Narodzenie w Betlejem to już jest konsekwencja tego, co dzisiaj Ewangelia opisuje. Więc dziś Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. W tej Ewangelii.
Kiedy Jezus poczyna się za sprawą Ducha Świętego w łonie Maryi. Moi kochani, to jest cud, to jest coś niesamowitego. I tutaj chciałbym takie świadectwo przytoczyć. Niesamowity fakt. Otóż w historii już jak dwa tysiące lat jest po tym wydarzeniu, gdzie Syn Boży stał się człowiekiem, jest bardzo wiele cudów eucharystycznych. Czyli że Pan Jezus przypomina swojemu Kościołowi o swojej obecności nadprzyrodzonej w chlebie i winie w czasie Eucharystii, w czasie liturgii, kiedy powtarzamy to, o co On nas prosił, to, co robił w wieczerniku, poprosił, to czyńcie na moją pamiątkę. I kiedy my to czynimy, to faktycznie to, co obiecał, dzieje się. I kiedy mówi, to jest moje ciało, to jest moja krew, to się dzieje. I moi drodzy, jest bardzo dużo przez te dwa tysiące lat y, istnienia Kościoła cudów eucharystycznych, które pokazują tę prawdę, która dokonuje się w czasie Eucharystii. Cudów, które polegają na tym, że w czasie mszy świętej konsekrowane wino staje się prawdziwą krwią, a konsekrowany chleb staje się prawdziwym ciałem. To są te cuda eucharystyczne, których mamy setki. I one są faktami. One nie zostały spożyte. Są pozostawione na, dla potomnych i też dla naukowców, aby mogli badać. I faktycznie krew pańska, ciało pańskie z tych cudów było i będzie poddawane wielu badaniom yy, naukowym. I moi kochani, wyniki, które yy, ci naukowcy z, z różnych yy, wieków, z różnych miejsc mają, są identyczne. Zawsze ta sama grupa krwi, zawsze ten sam wynik, jeżeli chodzi o, yy, o ciało przeistoczone, o ciało Jezusa, że to jest yy, wycinek mięśnia sercowego człowieka w chwili agonii. Ale co tutaj chciałem podkreślić, moi drodzy? Jezus, kiedy Ewangelia mówi, że zstąpił za sprawą Ducha Świętego w łono Maryi, począł się jako człowiek bez udziału mężczyzny, ponieważ jego tatą jest Bóg, Jahwe, Ojciec, mamą Maryja, ponieważ dała swoje ciało. To, moi drodzy, kiedy badacze badają cuda eucharystyczne i badają krew, Normalnie każda krew no, ma chromosomy. Jeżeli jest kobiety, to jest chromosomy X X. Jeżeli jest mężczyzna, X Y. Ponieważ no, przy poczęciu, kiedy powstaje dziewczynka, dostaje X od mamy, X od męż- taty. Kiedy powstaje chłopiec, X dostaje od mamy, Y dostaje od taty. Ale moi drodzy, tutaj przy poczęciu Jezusa, przy wcieleniu, przecież nie było taty ludzkiego. Więc co? Więc ta krew Jezusa ma tylko chromosom jeden, X. Ma tylko jeden chromosom. Nie ma innej takiej krwi, nie ma takiego ciała, nie ma takiego człowieka, który by miał jeden chromosom. Ma tylko od matki. Nie ma chromosomu Y, który powinien mieć ze strony mężczyzny. <laughs> Dlaczego? Ponieważ nie miał ziemskiego taty. Moi kochani, to jest cud. Zachęcam do tego, aby to zgłębić, aby oddać Bogu chwałę za wcielenie, za przełomowy moment w historii ludzkości. My za chwilę będziemy świętować Boże Narodzenie, ale to już jest konsekwencja tego cudu, który jest dziś opisany w Ewangelii. Niech Pan nam wszystkim pobłogosławi na uwielbienie Boga w tajemnicy wcielenia, na podziękowanie dobremu Bogu za taki piękny pomysł przyjścia na ziemię. I chciejmy to w sposób naukowy, racjonalny i duchowy przeżywać i zgłębiać. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen.